Tłum ludzi, chodzicie w jakichś dziwnych szatach. Co tutaj się dzisiaj dzieje w Małachowiance? Co tu jest grane?
Oczywiście dni otwarte.
No tak, i to jest gdzie...
I oni reklamują Niemca.
Znaczy,
No niemiecki, niemiecki, niemiecki.
Oktoberfest, tak. A ja oprowadzam ludzi.
Tak, piwo.
Oprowadzam ludzi. Pokazujemy trochę życia szkoły, co prawda.
ale dlaczego ty jesteś tak dziwnie ubrany?
A to proszę spytać WF-istkę.
Ala Hogwart.
A ja nie wiem.
Aha, to jest Hogwart, tak?
No ja nie wiem, czy to co jest, nie?
Tylko okularki mu wcięło coś.
Nie, tylko powiem, że...
A odwróć się tyłem, bo zobaczymy. Masz... Jest logo Małachowianki.
Co prawda wygląda to dziwnie, nie? Na pewno każdy będzie się zastanawiał, po co to w ogóle jest, komu. Też się będę nad tym zastanawiał.
Ja myślę, że każdy się zorientował, że to jest Hogwart.
No właśnie, kurde, nie wiem, nie? Ja tam bym wolał plakietkę, sorry. Ja bym wolał plakietkę.
Dobra, to jest dział językowy, tak? Dostałam taką fajną ulotkę.
No od nas, od nas.
Od was, tak?
Można sobie pomalować twarz za darmo.
Tak, tylko dzisiaj, promocja.
I nie tylko na niemiecki, nie?
No.
Ale to jakimiś specjalnymi farbami i osoba wykwalifikowana, czy broń Boże?
Akwarele, akwarele.
A, no <laughs> to zaraz.
Jak ktoś jest chętny, to bardzo zapraszam, nie?
To ja zaraz się tam zjawię.
Zaraz przechodzimy na jakiś kabaret, pokażemy zaraz bibliotekę, potem zaraz wieżę i zejdziemy do muzeum.
My to nagramy.
No. Możecie, bardzo proszę.
Będzie fajnie.
Zapraszam.
Czyli jaką klasę reklamujecie?
Klasę B, oczywiście, matfis, angielski.
Niemiecki!
I niemiecki, no tak.
Niemiecki. Dobrze, to my zapraszamy wszystkich do klasy B, a teraz idziemy dalej.
Zupełnie niespodziewany człowiek. W ogóle nie wiem, z kim będę rozmawiać. Cześć! Boże, Lady Gaga! Kim jesteś?
Cześć, witam bardzo serdecznie. Jestem uczniem Małachowianki, chodzę do klasy F, czyli biologia, chemia, fizyka.
I rozumiem, że jesteś tutaj, aby promować swoją klasę.
Tak, jestem tutaj, aby promować swoją klasę, ponieważ ten profil jest bardzo fajny, wiele w życiu daje.
Marcin, ty masz rozszerzenie z jakiegoś języka?
Tak, mam rozszerzenie z języka francuskiego.
Débutons cette chanson par le chef de famille, gardien de la paix, père dans le civil, un Français moyen, fier de ses origines, belliqueux, coléreux et un peu misogyne à l'écoute des grosses têtes, il peaufine sa culture qu'il étale toujours. Comme la confiture le dimanche à la chasse, voilà sa tradition, le litron et les balles lui servent de munitions, son épouse s'exécute insipide et soumise. Vise vit par procuration quand elle lit voici, s'imagine ainsi. Riche et loin d'ici, avec des mères commères, elle discute dans la rue des palabres dignes d'un débâché de la rue, mais ne tarde pas, car dehors le danger de ces jeunes basanés qui pourraient l'agresser.
W ubiegłym roku byliśmy jedyną szkołą młodzieżową, w której wszyscy uczniowie zdali maturę, a więc 100% za pierwszym razem, bez żadnych poprawek. W tym roku możemy się już pochwalić olimpijczykami, laureatami, finalistami z historii. Najprawdopodobniej będzie to również biologia, język łaciński. Sukcesem ogólnopolskim na pracę naukową z fizyki w Polskiej Akademii Nauk i różnymi innymi sukcesami w różnego rodzaju konkursach matematycznych, fizycznych, polonistycznych, humanistycznych, recytatorskich. Jest ich bardzo dużo.